Mistrzowie Słowa. Audycja z Bunkier Studia. Czyta Kamil Prabucki. Moje uszanowanie, mamy dzisiaj Dzień Wyznawania Miłości. Z tej okazji zapraszam Was na utwór, który znacie pewnie z wykonania Kazika Staszewskiego, ale jego autorem jest Ludwik Szmaragd. Utwór nazywa się Ty albo żadna. Co tu kryć? Kocham cię szalenie. Twoim być jest dziś mym marzeniem. Cudne oczy twe dziwnie nęcą mnie i na jawie, i we śnie. Sama wiesz, że mnie stale kusisz. Mów co chcesz, moją zostać musisz. Serce skradłaś mi. Dość mam w smutku dni, więc otwarcie mówię ci. Swój los na jedną stawiam kartę. Ty albo żadna. Ty albo żadna. Tak musi być, bo serce mam uparte. Ty albo żadna. Ty albo nikt. Choć może to twych uczuć nie jest warte, że pragnę cię i że mój spokój znikł. Swój los na jedną stawiam kartę. Ty albo żadna. Ty albo nikt. Życzę Państwu wspaniałych, miłosnych chwil. Wszystkiego dobrego. Do zobaczenia.